Znaczy, powiat ma taki obowiązek przeprowadzać ćwiczenia co jakiś czas, żeby spra- sprawdzić sprawność służb ratowniczych, powiatowych, gminnych. I dzisiaj odbywają się takie incydenty w Lesku, w Olszanicy i na terenie gminy Cisna. Dzisiaj tutaj mieliśmy w Lesku dwa przykłady działania służb ratowniczych. Jeden to było zagrożenie burzowe, zerwany dach. Służby pokazały, jak zabezpieczają zniszczenia, które powstały w wyniku tych, tych nawalnych huraganów, deszczy. Natomiast tu, tu w tej chwili mieliśmy w szkole przykład akcji ratowniczo-gaśniczej i z potencjalnym zagrożeniem terrorystycznym, czyli z ładunkiem wybuchowym, prawdopodobnym ładunkiem na, na terenie obiektu. Wszystko przebiegło sprawnie. Można powiedzieć, że wysoka ocena należy się służbom za to, co pokazali.
Tragedia się stała na budynku Zespołu Szkół Technicznych. Na budynek uderzył piorun. I w ostatniej sali na piętrze jest pożar. Pali się szkoła. I teraz będziemy widzieć już działania specjalistycznych służb ratowniczych. I tam jeszcze
Tutaj uczestniczą zastępy gminne, służby ochotnicze, straż pożarna czy, czy zawodowa w tym nie uczestniczy, tylko w roli obserwatora, natomiast współdziałają pogotowie gazowe, policja współdziałała, jak również, a jeszcze ratownictwo medyczne.